Dzień dobry kochani, witamy was serdecznie dzisiaj. Piotr Bereźnicki.
I Przemysław Kuniniec.
Witamy was w nowej odsłonie. Taki nasz nowy pomysł. Mam nadzieję, że wam przypadnie do gustu.
Wow!
Piotrze, oddaję ci głos.
Przemysław, kiedy ostatnio podróżowałeś, powiedz?
Kiedy ostatnio podróżowałem? Moja podróż ostatnio do Polski miała miejsce jakieś siedem lat temu, przyjacielu.
A, to już za demokracji.
No tak, tak.
Otóż muszę ci powiedzieć, że znalazłem coś ciekawego w necie. Otóż pewien siedemdziesięcioletni pan posta...
No to już taki zbowit jak my.
Tak, to znaczy, to już całkiem on już musi brać Geriavit Strong jak nic. Chciał przylecieć do ojczystego kraju ze Stanów Zjednoczonych, a konkretnie z Chicago.
O proszę.
Jakież było zdziwienie Straży Granicznej na lotnisku w Balicach, kiedy okazał dokument. Paszport, paszport z Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej.
Dokument, to, no tak, no paszport, no musiał coś mieć ze sobą. No to pięknie, czyli...
Sza. Czyli, czyli w ogóle ten paszport już był nieważny. Ale to jeszcze nie koniec niespodzianek. Kiedy próbowano zweryfikować tego starszego pana, czyli kim właściwie jest, okazało się, że nie ma go w bazie PESEL.
Mhm. Rozumiem, czyli to była osoba, która, nie wiem, zaginęła, czy, czy też pojechała do, wyjechała do Stanów?
Nie wiesz, to, to jest nie, to jest niewiarygodne, bo musisz być w bazie PESEL, inaczej nie żyjesz.
Czyli, czyli nie rozumiem.
Inaczej cię nie ma. No jeżeli cię nie ma w powszechnej, elektronicznej, tak, bazie, czyli po, to jest powszechny elektroniczny system ewidencji ludności.
Tak.
Jak cię tam nie ma, to znaczy, że nie istniejesz.
Piotrze, powiedzmy naszym widzom, gdzie możemy przeczytać ten artykuł i czym się posiłkujemy.
My się posiłkujemy stroną W P kropka P L. Muszę wam powiedzieć, że byłem w szoku, kiedy to przeczytałem. I myślałem, że to jest zjawisko incydentalne. Ale wyobraźcie sobie, że, że lotnisko w Balicach ma szczęście do tych starszych panów i pań, gdyż ostatnio przyjechało tam jedenaścioro takich obywateli.
W jednym czasie? Chcesz powiedzieć, że się tak to złożyło?
Tak.
Czyli, czyli to była jakaś akcja zorganizowana?
W jednym czasie. Nie, chodzi o to, że po prostu jedenastu obywateli amerykańskich okazało nieważne paszporty. Na szczęście ci ludzie byli w ewidencji PESEL. A teraz muszę ci powiedzieć, co najśmieszniejsze, że tego staruszka, którego tam nie było, uratowała żona. Wiesz, jak to dobrze się ożenić, Przemysław?
No, ja ci polecam, już ci nie, niejednokrotnie polecam. Piotrze, czyli, czyli wygląda to tak, że ten pan wyjechał z Polski powiedzmy w latach siedemdziesiątych czy też sześćdziesiątych, tak?
Tak.
osiemdziesiąte, no, no bo tutaj chodzi o to, że wyjechał w czasach...
O bardzo wcześnie, jak on ma siedemdziesiąt lat, to jeszcze wcześniej.
E, mhm.
To musiała być stara emigracja, ale co naj...
No dobrze. I teraz, i te, teraz ten pan chciał sobie pojechać do Polski, czy też wrócić i posłużył się paszportem, który, który jest jeszcze z czasów P R L-u, tak?
P R L-u tak. No ale naj... i smaczku dodaje fakt, że paszport ten chicagowski konsulat wydał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku.
Aha, czyli on o ten paszport starał się w konsulacie.
Tak, a mało tego, konsulat zapomniał, że P R L skończył się w osiemdziesiątym dziewiątym.
No cóż, cóż.
No muszę ci powiedzieć, że o ile dostał ten paszport na przykład tak,
Dalej żadnych kartek ja w twoim paszporcie. Byś był ze mną, wyrywać nie muszę.
albo inaczej, no to wtedy rzeczywiście mogły być to specjalne paszporty. No tylko data się jakoś nie zgadza. Ale uratowała go jego żona, pokazując e, świadectwo ślubu. No wiecie, to najzabawniejsze jest to, że teraz ten człowiek, żeby w ogóle zaistnieć, musi wystąpić do wojewody o dowód osobisty.
No trudno, trudno, Piotrze. Piotruś, ja też nie mam dowodu i muszę, muszę kiedyś to ogarnąć.
No ale ty, ty masz chyba, ty się urodziłeś już tak trochę później.
No chyba, no patrząc na ciebie, to nie tak,
To nie tak dawno, tak.
nie tak dawno.
Ale muszę ci powiedzieć, że cała, cała sprawa jest naprawdę zabawna, bo tym ludziom odbiera się dokumenty, kiedy oni przyjeżdżają. Wydaje im się zaświadczenie i dopiero wtedy mogą wrócić do Polski.
No to jest dziwne, że im się te dokumenty odbiera. No ja tutaj nie widzę.
Odbiera się dlatego, że nie można podróżować zgodnie z ustawą o dokumentach, nie można podróżować pod nieistniejącym dokumentem na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Po prostu nie można. No, to, to tak jakbyś im pokazał, nie wiem, legi- kartę rowerową z lat pięćdziesiątych.
A więc kochani, tak to będzie mniej więcej wyglądało. Będziemy szykowali dla was po jednym materiale, ja, jeden Piotr. I co jakiś czas właśnie takie filmy będą się pojawiać. Wybaczcie nam, bo dzisiaj to jest taki materiał testowy, my dopiero zaczynamy. Także mam nadzieję, że będzie to wyglądało coraz lepiej z biegiem czasu.
Tak jak my?
Także tak, tak, Peter, tak, tak. Im, im, im wino starsze, tym lepsze.
Mhm.
Tylko, tylko korek troszkę zalatuje, a to nieważne.
Śmierdziele!
No ale skoro ma być drugi materiał, to ciekaw jestem, co przygotował Przemysław.
A ja przygotowałem coś z mojej branży, dawnej branży, branży weselnej, gdzie zapewne nas, nasi widzowie wiedzą, że grywałem na weselach w zespole muzycznym.
O,
I tutaj moja koleżanka, znajoma, podrzuciła mi właśnie pewien artykuł o nazwie Zakazane piosenki na ślubie. Kościół wprowadził listę hitów, których nie można śpiewać. I to był dla mnie szok.
to takie katolickie M T V?
No coś, coś w tym stylu, Peter. To był dla mnie szok, e, ponieważ nie spodziewałem się, że Kościół może aż tak bardzo ingerować e, w to, co ma być grane na ślubach.
Przepraszam.
E, powiem ci, że do końca tutaj nie jest wyjaśnione, czy te utwory dotyczą tylko ceremonii ślubu w tej w kościele, czy też zespoły muzyczne nie będą mogły odgrywać tych piosenek na scenie, czyli na przyjęciu weselnym. Lista zakazanych piosenek na ślubie trafiła do internetu. Okazuje się, że Kościół stworzył spis utworów, których nie można śpiewać podczas ceremonii ślubnych. Co więcej, pojawiają się także obowiązkowe kursy liturgiczne, gdzie uczestnicy dowiedzą się między innymi, jakie piosenki można śpiewać w trakcie ślubu. I teraz, Piotr,
A są lekcje śpiewu?
no tobie te lekcje by nie pomogły, stary, także tutaj nie, nie pytaj.
No to raczej nie, ale ja to wyobrażam sobie mniej więcej to tak, że przychodzi pan i mówi: dostałem karteczkę od proboszcza, przepraszam, bo ja źle intonuję.
Ty heretyku, jakbym cię strzelił, ale masz szczęście, że jesteś daleko. E, słuchaj, okazuje się, że są utwory, których nie powinniśmy śpiewać w trakcie ślubu. Portal Onet opublikował kilka tytułów znanych przebojów. E, chcesz usłyszeć, jakie to są przeboje?
Ależ oczywiście.
Jest to na przykład Ed Sheeran z piosenką Perfect. Jest to, uwaga, John Cohen z utworem Hallelujah.
No to grzesznik był. On miał dużo kochanek, Cohen.
Kto? Ekskomunika, Peter.
No co, co tak będą takiego grzesznika puszczać?
E, następny utwór to John Paul Young, Love is in the Air.
No to miłość w niebie, tak? To co, jeszcze się nie...
W powietrzu, w powietrzu.
No to już się, co, jeszcze się nie ożenił, już świętym chce zostać?
E, Peter, e, The Beatles. The Beatles, e, twój zespół, którego ostatnio słuchasz, All You Need Is Love.
No, to... Bo to dla tych, co przed próbują.
I, i wiesz co?
To dla tych, co próbują przed.
Nawet pana Mietka Fogga, nawet pana Mietka Fogga się czepili e, i, i zabronione jest, e, zabroniony jest utwór Serce Matki.
No to no.
Piotr Lubik, Niech mówią, że to nie jest miłość, czy też e, John Grabon.
Sami heretycy, sami. Taki Rubik klaskał już w tylu kościołach, że on zasłużył.
Te piosenki właśnie są, to jest, to podejrzewam, że to nie jest pełna lista, no taką, taką listą tutaj dysponuje artykuł na stronie Radia Z, którym się posiłkuję.
Co tutaj, co tutaj jeszcze można, Piotruś, yy, przeczytać? Utwory wykonywane w trakcie ślubu muszą mieć charakter religijny, a nie świecki. Diecezja Płocka wprowadza specjalne obowiązkowe kursy, panie drogi, w których trakcie uczestnicy dowiedzą się między innymi, jak dobierać repertuar muzyczny podczas ceremonii ślubnej.
To znaczy na przykład Zakręconą śpiewałbyś tak.
No to są jakieś jaja.
Zakręcona.
Tak, tak, ze ściśniętym jajem, Peter.
Jedziemy! Hej! Hej! Jedziemy, panowie! Zapraszamy wszystkich! Nikt nie siedzi na stole! Rączki w górę!
I takie zespoły muzyczne będą musiały przechodzić kursy, bo to nie tylko chodzi tutaj o młodych, ale też o zespoły e, muzyczne.
A będą musiały grać w komżach?
E, także Peter, e, ja wiem, że ty może byś lubiał takie występy, ale chyba nie. Powiem ci, że jeszcze, jeszcze nie teraz. E, natomiast dla mnie jest to bardzo dziwna sytuacja, która nie powinna się wydarzyć, bo tutaj Kościół znowu próbuje cokolwiek nam narzucać i w jakiś sposób oddala tą młodzież od siebie. No dla mnie jest to niestety pomysł nietrafiony.
No ale zobacz, na przykład takiego Wodeckiego to strach śpiewać Zacznij od Bacha. Czy ty wiesz, że Bach był z N R D?
A ty zawsze musisz ciągnąć tam do swoich?
No ja, na, ja naprawdę, no to, to słuchaj, no. A Chris Rea dlaczego? Na przykład nie.
Co w ryja? Co, co, co?
A Chris Rea na przykład, on jakbym też go, on ma przepity głos, od razu widać.
No, no. Czyli, czyli Piotruś, yy, ustalmy jedno. Ty jesteś za tym, za takim wprowadzeniem, czy, czy bardziej to...
Nie no, słuchajcie, mówiąc, mówiąc poważnie, podobno muzyka łagodzi obyczaje, ale niekoniecznie łagodzi umysły. Myślę, że hierarchowie kościoła są muzykalni tylko jeśli chodzi o Ave Maria i daj na tacę daj. No to, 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 to na tą melodię zawsze się gra.
A jest taki utwór w ogóle?
Nie, ale właśnie go wymyśliłem.
No to, no to pomyślimy, pomyślimy, żeby zrobić jakąś aranżację do niego. Dobrze, kochani, nie będziemy was nudzić. Bardzo wam dziękujemy za uwagę. Ten film jako pierwszy trafi do naszych patronów. Jednak na drugi dzień obejrzycie go wszyscy. Mam nadzieję, że nie macie nam tego za złe, ale musimy też patronom dawać jakieś od nas benefity, ponieważ oni nam jak najbardziej pomagają.
I muszą po prostu oceniać nas surowo, bo to jest nasza próba, próba rozwoju i także dodawania czegoś do kontentu. I
Oczywiście każdy z was może zostać naszym patronem, do czego was zachęcamy.
tak, i chciałem jeszcze pozdrowić tutaj, jeśli mogę, e, pozdrowić naszego cichego menedżera. Także pozdrawiam go serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie, to jest też jego pomysł, ten, który dzisiaj realizujemy, więc pozdrawiamy. E, trzymaj za nas kciuki. Hej.
Hej!